Siemano, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony MrCodeRick. Słuchajcie, poprzedni meczyk no kiepsko poszedł. Dobra, no toż nie wiem. Kogoś do grupy szturmowej potrzebuję, hej. Określ się. Jest, dobra, mam pełną grupę szturmową. Pięknie. Czy mam jakiegoś Recona? Co? Tak, mamy na dwóch Reconów, super. Spoko. Bo potrzebuję minimum jednego Recona do ukończenia 4 meczów w grupie szturmowej, żeby zaliczyć. Ukończ 4 rundy z minimum jednym Reconem w grupie. No spoko. Spoko. No dobra, lecimy. Denuke, znowu ta mapa, trzeci raz pod rząd. Mam nadzieję, że jacyś bardziej ogarnięta, słuchajcie, grupa się znajdzie. Poprzednia grupa to naprawdę dała dupy i to porządnie, jak widzieliście, i mi dali też niezłe baty, bo serwer, nie wiem, chyba randomowo przydziela graczy. Bo to po prostu jest tragedia. Dobra. No nie wiem, po prostu ludzie po prostu chyba uwielbiają tą mapę. A ono już jest trochę do znudzenia. Dobra, no to gramy tym Assaultem. Assaultem się, słuchajcie, przyzwyczaiłem. Widzieliście ostatnio, jak grałem Reconem. Odzwyczaiłem <laughs> się, słuchajcie. I ciężko mi tak teraz znowu wrócić do Recona. Bo tu mam super broń, super strzelną, znaczy super celną, szczególnie jak się, nie wiem, przykłócę, nie? No i polubiłem Blitza. No i super. Dzięki, kolego, dzięki! Widzicie, jaka to jest ważna gra zespołowa. Pięknie, pięknie. Ale tamten nieźle ich pojechał. Super. Dobra, czy mamy kogoś, kto myślę, że nam będzie wspomagał? Dobra, no to lecimy na punkt, myślę. To chyba punkt będzie teraz na razie najlepiej. Jeżeli przyjmiemy punkt ze spokojem, oni nie będą aż tak bardzo ogarnięci, żeby ten punkt przyjmować.
Securing Charlie.
No to spokojnie. Chyba nam...
Losing Charlie.
O, tu mam aż trzech, to spoko. O, nad kogoś zabiłem, super, spoko. Zabiłem go?
Securing Charlie.
O, zabili go.
Wow, kurde, aha, bo ja się wysunąłem, no tak. Bo jemu nadal to działa, dopóki ja go nie zabiję, to nadal jemu działa ta ochrona. Tak, no tak naprawdę go powaliłem i uderzyłem.
Securing Charlie.
No, coś komputer ode mnie chce. No ale dobra, mniejsza o to, znaczy laptop.
Losing Charlie.
Wow. No! Jeszcze wyleciałem za ten. Nie wierzę. Widzieliście, jak wyleciałem jeszcze za ten, za barierę? Kurde, fuck, no cholera, idźcie na ten punkt, no ja sam nie zrobię tego, chociażbym się zesrał. Nie wiem. Nie wiem, dobra, rzucę gdzieś ten granat na oślep, może to kogoś... Dokładnie, nad kogoś zabiłem, ale... Nie no, słuchajcie, no to kuźwa, no.
Losing Charlie.
No brawo.
Securing Charlie.
No nad kogoś zabiłem, pięknie. Teraz chcecie by się tam tak pięknie rzucić granata tego tam. No pięknie, super. Ale na punkt, chłopaki, na punkt. Ojej.
Securing Charlie.
Właśnie o to się bałem, że to nam zrobią. Dobra. O, zabili mnie, kuźwa. No ale kurde, no chodźcie na tym. To jest trzech na punkcie, ale kuźwa, no jak mogą iść do przodu, to niech idą do przodu, nie?
Device ready.
Przechwytują to. Okej. Dobra, idziemy na punkt.
Securing Charlie.
Rzucamy się.
Losing Charlie.
No i raz.
Securing Charlie.
O! Ale mnie z shotguna dojechał. W plecy mi zabił. Dobra, ale kuźwa, idźcie, przejmijcie to, bo to naprawdę niewiele już brakuje, żeby to przejąć. No połowa, no trochę mniej niż połowa. Ale kurde, weźcie, weźcie to przyjmijcie.
Heavy casualties inflicted.
Dobra, ja się może na razie nie będę pchał. Bo na razie nie mam nawet załadowanego blitza, więc nie ma co. Super, dwóch jest. No to jeszcze wam pomogę.
Dobra. No, nawet dostał trochę. Nawet, o, głowę ode mnie dostał.
Charlie secure.
No i pięknie. Wow, kurde, myślałem, że tamten jeszcze mnie nie trafi, albo przynajmniej nie zdąży trafić, ale no. Sniper cel. Sniper Seal chyba to się czyta. Bo E czyta się jako I. Więc chyba Sniper Seal. Dobra. Dobra. Zastanawiam, czy tu nikogo nie ma. No super, dobra. Że tak brzydko powiem, ojej, tu jest jeden kolega. Kolega posprzątany jeden. No pięknie, kolega sprzątnięty. To jeszcze gdzieś drugi jest. No nie, już go tam nie ma. Wow! Sniper Cell, znowu drugi raz, słuchajcie, pod rząd, drugi raz pod rząd mnie zabił. Ale kuźwa, ale jedzie ten snajper. Równo, po prostu równo nas jedzie. Kuźwa, ale ten komputer mi szumi, muszę kupić jakiś radiator nowy na procesor, bo mam boksowy. Dobra, no czy wy to słyszycie ogólnie, te. To nie jest aż tak źle, aż tak głośny nie jest, ale trochę go słychać. <clears throat> Żyłem. O, fuck. No rzucił mi granata. Dostałem od niego granatem. No ale w sumie się wyrównało, 1 do 1, nie? 12 zabójstw, 7 zgonów. Przydałoby się, <coughs> przepraszam, 14 zabójstw, 7 zgonów. Najlepiej to by było 12 zabójstw, 0 zgonów. No ale bez przesady, nie?
O, fuck. Ojej. Dobra, ale nieźle, nieźle. Czy ja kogoś zabiłem? Nie, nikogo nie zabiłem, ale dostałem asystę. Ile mam asyst? 3 asysty mam, no nieźle, nieźle. Chociaż przydałoby się więcej tych asyst i zabójstw. Ale jest najgorzej. Zabili go, dobra. O! O! Uciekaj! Nie, nie, czy nie uciekaj. Nie uciekaj. Kuźwa. Ej, znowu, słuchajcie, ten snajper mnie zabił. W ogóle ma za mało miejsca na myszkę. Tak. Dobra. Jest dużo miejsca, okej. Moje miejsce, słuchajcie, na myszkę zabrakło i tak nie mogłem za bardzo ruszyć myszką. Musiałem tak ją podnieść, przenieść i dopiero wtedy. Mhm. Ło, kurczę.
Losing Charlie.
O, fuck, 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 fuck.
Securing Charlie.
Ze snajperki mnie dojechał, ale ma niezłą snajperkę, znaczy, można ze snajperką, to chyba ma już karabin maszynowy bardziej niż snajperka. Dobra. Przepraszam, że się tak uciszyłem, słuchajcie. Wiem, przepraszam. Ale wiele, słuchajcie, też osób, znaczy wiele osób, już parę osób pisało mi, słuchajcie, mam bardzo sympatyczny głos, więc bardzo za to dziękuję, tak mi się też na marginesie przypomniało. Wód.
Wow! No to nieźle mnie dojechał. Ajajaj, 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 dobra. Lecimy, kontynuuj, kontynuuj. Kontynuuj. Wiem, że tak przez chwilę siedziałem cicho, ale słuchajcie, na pewno, wiecie, jak ja się na przykład zaczynam skupiać na tej grze, to to widać po pierwsze. Bo się uciszam, no i też widać po statach czasem. Bo jestem teraz drugi, no zaraz mnie ten gościu dogoni. Ukrainę, czy jakoś tam.
Heavy casualties inflicted.
Tam z jednej strony, z lewej na lewą stronę będzie biegł. Albo już tam idzie. No właśnie. Będzie kolejny. Wow! Snajper jak mnie dojechał. Pięknie. No dobra, no to powoli chyba się posuwamy do miejsca pierwszego w oddziale. Chociaż na Recona też chyba mogę liczyć. <clears throat> Najlepszy Recon, bo no nie ma. No. No, jestem najlepszym Reconem jak na razie. Nie zapowiada się, żeby był gorszym. Żeby ktoś był lepszy ode mnie, a ja bym był tym gorszym. Więc na pewno mam...
Losing Charlie.
Ciekawe, gdzie on zwiał. Najlepszy... A nie, Assaultem, przepraszam, jestem Assaultem, nie Reconem. No tak, bo teraz się zamieniłem. Medal seryjnego zabójcy, 19 zabójstw. Świetnie. No dobra, okej, w takim razie... Najcenniejszy. No wiele mi nie brakowało, żeby słuchajcie, tamtego najcenniejszego wyciągnąć. Dobra, ile ma... W ogóle ile mam granatów? Chyba około 100. 5? Tak mniej więcej, gdzieś tak liczę. Poprzednim już miałem 115. Idioci.
Losing Charlie.
No i kurwa mać. O kurwa. Normalnie. Go point! Normalnie, kuźwa, jak ja nie widzę, kuźwa, to co oni robią, to ja pierdolę. No dlaczego oni nie idą na ten pieprzony punkt? Nie rozumiem czasem ich nielogicznego myślenia.
No. Kurwa. Naprawdę. Naprawdę, po prostu mnie wkurwiają. Jak oni kuźwa sobie pierdolą i idą na punkt. No nie na punkt, tylko nie wiem. Ja nie wiem, co oni sobie w tym momencie, nie wiem, myślą, nie wiem. No super.
Charlie lost. Securing Charlie.
Nie, nikogo. Ojej, o kurna mać. Sprawę, no właśnie. A jest problem, to co oni robią. Jej, nikogo nie zabiłem! Naprawdę? Jeszcze nikogo nie zabiłem. Oj, to trzeba to szybko nadrobić, bo coraz gorzej, coraz gorzej, słuchajcie, to wygląda.
Losing Charlie.
75, no to jest naprawdę źle. Ale kuźwa, ja się szybko irytuję, jak coś mi nie idzie po mojej myśli. W ogóle tu śmieci jakieś latają, zobaczcie. Kuźwa. Nawet nieźle gra zrobiona, chociaż to jest jedna z niewielu gier, która kuźwa jak na razie nie ma bugów i się nie wysypuje podczas grania. Naprawdę, słuchajcie, nigdy w życiu na żadnym komputerze nie miałem problemów z tą grą.
Losing Charlie.
No okej.
Warning.
Cholera.
Heavy casualties sustained.
No kurwa, to jak człowiek za bardzo wystanie i to jest taka za mała, nie wiem, może gdybym przykucnął, może bym tak bardzo nie wystawał, chociaż też bym wystawał kolanem. Więc to też tak nie do końca jest.
Losing Charlie.
Ukrainę i Winter Runner nieźle... Winner Runner. White Runner <coughs> nieźle wymiatają.
Device ready.
Chociaż z przeciwnej grupy, kurde, są lepsi. Można by też tak trochę, że znowu serwer poprzydzielał niezbyt sprawiedliwie, nie do końca równo. No i kuźwa, no przecież sprawdzałem, czy ktoś jest po prawej stronie. No aha, on plecy nam robi, super. Dobra, no to dobra, aha, no super. Zgony 5, zabici 1, no super. Jak dla mnie rewelacja, słuchajcie.
Haksy pewnie konfiguruje. Ehe, taki żarcik od Izaka. Izak coś takiego mówił. Stoi, nie rusza się. Pewnie haksy konfiguruje.
Securing Charlie.
Chodźcie na ten punkt, proszę was. Proszę was, chodźcie wy na ten punkt. Oj, zaraz mi ściągnie.
Securing Charlie. Losing Charlie.
Jest, dobra. Oj, tam kolega. Ojej, tutaj kolega będzie. Wow. Moj dupa. No bo już nawet nie ma sensu strzelać do niego, jak już on otworzył to. Można albo próbować na niego biec albo nie wiem co. Bo coś takiego mu zaproponować. Ale kuźwa nawet niezłą... Ciekawe to wygląda. Albo nigdy jeszcze w życiu nie trafiłem nikogo z tego. Z takiego, nie wiem, półsierpowego? Sierpowo broni? Nie wiem, jak to można określić. Ja nigdy nie miałem chyba okazji jeszcze za bardzo. Się tak mało chyba używa, nie? Dobra. Kuźwa, cholera, no kurwa. Musiałem się podrapać i myszka mi się. No, super. Aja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 j. No jestem, zajebiście, jestem kurwa ostatni, 0 jedną asystę, dwóch zabitych. No super, no. Czemu tak zawsze jest, że jedną rundę super się gra, a drugą... No oni nam to przejmują, albo im się, nie wiem, pozmieniało trochę w graczach, poodchodzili i pozmieniali się, nie wiem. Ajajajajaj, dobra, no to idziemy z tej strony. No, nie spodziewałeś się tego, nie, kolego? No dobra.
Nikogo nie trafiłem. No fuck! Jakim cudem on to zrobił? No, co on ma za broń? Raz walczył snajperką, teraz kuźwa jakąś inną broń wziął i też mi tak zabił tak po prostu. Jakąś super szybko strzeloną bronią, no ja pierdzielę, no normalnie. Ojej. No tu kolegę jednego widzę. Dobra. O! Wow! Shotgun. Dobra. No dobra, jaki ten wygląda? No trochę już lepiej ta pozycja, ale nadal kiepsko. Nadal kiepsko. Dobra, w takim razie... Czemu ten mikrofon tak daleko stoi? Okej. Snajper. <gasps> Nie! Fuck! Cholera, no kuźwa, nie wiem, nie wierzę. Sprawdzam. Dobra, tutaj nic ciekawego w internetach. Nikt nic mi nie powiedział ciekawego. Lecimy, lecimy, lecimy. Mam blitza.
Device ready.
Czy on napieprzał, kuźwa, cały magazynek we mnie i ani razu nie trafił wtedy? O, chyba mam takie odczucie.
Warning. Heavy casualties sustained.
No nie wiem. No to chyba wygląda. No i przegraliśmy. Znaczy... Tak pół na pół, nie? Remis. No i tak cienko wypadłem w tej drugiej, no ale dobra. Nie ma co narzekać. 21 minut czasu meczu. Nie najgorzej. Znaczy w miarę się tak zamknęliśmy w takim... Już pamiętam, że kiedyś już kilka razy było coś takiego jak nagła śmierć, bo nikt nie mógł przyjąć <laughs> punktu i był remis na tej mapce. Totalny remis. Super. Ukończono wyzwanie 2, ukończono wyzwanie dnia. No dobra, no to zobaczmy. Ja was teraz wykopię, bo ja już dzisiaj grać nie mam zamiaru. Już osiągnąłem to, co miałem zamiar. Dobra, tabela wyników. W pierwszej rundzie super poszło, drugi jestem nawet z super ilością punktów. W drugiej rundzie nie wiem czemu bardzo słabo mi szło na początku.
Co do osiągnięć, to osłona kontra ostrzał 350 i poinformowani 400, więc super. Jakieś mamy zapewne nowe zadania? Nie, dzisiaj nie. Dobra. Daj się nabrać. O, trochę mi pozycja wskoczyła, ale ona pewnie jutro, tak zawsze jest, że te serwery się aktualizują. Ja pewnie będę gdzieś tam na 21 albo 22 pozycji. Dobra. No tutaj. Słuchajcie, daj się nabrać. Tutaj jest ukończenie 10 meczów, ukończ 10 meczów jako każda z trzech klas. Assaultem już wszystko zrobiłem. Teraz czas na Recona, a później na Supporta. Ale myślę, że słuchajcie, to sobie będziemy ze spokojem robić. Ja tego nie będę poza mapą robił, poza nagraniem, bo mi się nie chce, a poza tym odcinki zawsze warto mieć w zapasie, nie? No. No i to by było, słuchajcie, na tyle. Dzisiaj to ukończyłem. Początkujący żartownik zabij 20 graczy granatami. Więc chyba to tydzień robiłem, bo mało grałem wtedy, ale jakoś się udało. Dobra, słuchajcie, żegnam się z wami. Dzięki za wasz czas. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie. Do następnego odcinka. Pa, pa.